Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Duży udział w dzisiejszym zwycięstwie nad GKS-em Katowice miał Kuba Bielecki. Kuba, sporo dzisiaj pracy miałeś na boisku?
W końcu się wywiązałem ze swoich obowiązków, bo w ostatnich meczach mi to nie wychodziło, co leciało w bramkę, to wpadało. Dzisiaj trochę dołożyłem od siebie, bo takie jest moje zadanie, a ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony.
No, długo czekałeś na to czyste konto. Tak jak mówisz, no, w tych poprzednich spotkaniach no, różnie bywało. Tracicie gole jako cała defensywa, ale chyba powrót do tego, tych czystych kont w takim akurat spotkaniu musi smakować wyjątkowo.
Już od razu po końcowym gwizdku powiedziałem Osie, jak do mnie przybiegł, że takie czyste konto smakuje kapitalnie. Wczoraj miałem urodziny i dzisiaj wygraliśmy z Gieksą, więc czego chceć więcej.
No to jako zawodnik, który no, w ruchu jest od wielu lat, doskonale zdawałeś sobie sprawę z tego, jakiej rangi to jest spotkanie, przede wszystkim dla kibiców, ale też dla was. Czułeś jakąś dodatkową presję, dodatkową adrenalinę, dodatkowe emocje właśnie przed rozpoczęciem tego meczu?
Ja jestem taką osobą, że raczej nie odczuwam takiej dodatkowej presji, gdzieś się strasznie wyłączam, ale wiem, jaka to była otoczka tego meczu, gdzieś byłem w tej szerokiej kadrze, jak udało nam się wygrać wtedy na Gieksie 2-1 i była to feta na stadionie po powrocie. Dzisiaj miałem nadzieję, że uda nam się znowu uda wygrać, no i że będzie radość po końcowym gwizdku.
Kilka słów o meczu. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No mecz miał różne fazy, raz mieliśmy my kontrolę, raz miała Gieksa kontrolę. Gdzieś taki, myślę, że bardzo wyrównany mecz, mecz walki. Gdzieś potem w drugiej połowie miałem z tyłu głowy to, że to może się skończyć po prostu przepchaniem jednej z drużyn, że kto pierwszy, nie wiem, komu pierwszemu uda się strzelić bramkę, ten po prostu wygra. No i to się potwierdziło, gdzieś udało nam się zachować te czyste konto, dobrze się broniliśmy, z przodu coś padło, wygraliśmy.